Uwaga! Po wakacjach wracamy z waszymi ulubionymi audycjami.
Nic o nas bez nas.
Z prawem, nie na lewo.
Rynek.
Prasowy. Zielono mi.
Panie przodem.
ABC Wiary. Wprowadzamy także małe zmiany. Audycja emitowana będzie we wtorek o godzinie 19.
Życie na trzeźwo
Będą też nowości.
Pod lupą historii.
W każdy poniedziałek o 10:40, a także
audycja bardzo kulturalna.
Również w poniedziałek o 18:15. Do usłyszenia od 1 września. Zapraszamy także na nasz fanpage facebook.com/Radio Nadzieja.